Odkurzacz robot z nowatorskim systemem mopowania opartym o wałek, nie o wirujące krążki, dużo skuteczniejszy w czyszczeniu powierzchni. Dodatkowo macie możliwość prania tapicerek meblowych, obić dywanów, chodników na mokro. Specjalna głowica i specjalny zestaw, który mieści się w stacji bazowej. Możecie go zdjąć, przenieść tam, gdzie jest potrzebny i umyć to, co trzeba. Podwójny system szczotek roboczych, dzięki temu nie będą się w nie wkręcały włosy. Dużo nowości, dużo ciekawych rzeczy, takich, których konkurencja nie ma. Koniecznie zobacz ten materiał, bo warto. Najpierw zobaczmy, jak to innowacyjne urządzenie jest zapakowane. Paczka przyszła od producenta, firmy eufy, model E dwadzieścia osiem. Macie wyszczególnione wszystkie rzeczy, które są istotne, czyli te odkurzania, dużą moc ssącą, dwadzieścia tysięcy paskali. Wszystko jest zapakowane bardzo dobrze. Podwójny karton, pierwszy karton zdjąłem, zostawiłem już w tekturach. Macie podstawową instrukcję obsługi oraz taką troszkę rozszerzoną, plus kod Q R, gdzie znajdziecie komplet informacji, jak to urządzenie używać. Wszystko jest zabezpieczone, tak więc nie ma żadnego niebezpieczeństwa, żeby urządzenie do Was w transporcie przyszło w jakikolwiek sposób uszkodzone. Producent przemyślał. Zabezpieczeń dużo, dużo różnego rodzaju folii, tak więc pamiętajcie, żeby te wszystkie folie i zabezpieczenia pozdejmować, one są czytelnie oznaczone. Jak widzicie, pierwsza rzecz taka, która się nie spotyka, czyli moduł, który będzie służył do prania różnego rodzaju tapicerek, dywanów, chodników. Oczywiście sam główny robot sprzątający, zwany potocznie odkurzaczem, i też inna budowa od spodu od razu nam się rzuca w oczy, to zobaczycie za chwilę. No i tak jak powiedziałem, bardzo dużo różnego rodzaju zabezpieczeń, folii, które trzeba zdjąć. Macie również takie zabezpieczenia w formie gąbek, które blokują fizyczny zderzak, który jest taką ostatnią linią obrony tego odkurzacza przed uderzeniem w jakąś przeszkodę. Dwie szczotki boczne wam się rzucają od razu w oczy, jedna wysuwana, ruchoma, cały zestaw kamer plus oświetlenia, który będzie nam identyfikował pewne elementy otoczenia, będzie służył do skanowania powierzchni. Macie również tutaj przycisk push do wyciągania zasobnika na wodę w momencie, kiedy będziemy używali mopa, oraz macie cały zasobnik na tymczasowy na brud. Całość przykrywana jest taką półprzezroczystą pokrywą, dwa przyciski sterujące i tak jak powiedziałem, lidar u góry oraz kamera na przodzie, tutaj umiejscowiona w zderzaku. To nam daje możliwość pełnej kontroli obszaru czyszczonego. Tymczasowy zbiornik, który będzie automatycznie opróżniany, znajduje się pod pokrywą. No nie będziemy do niego zbyt często zaglądali, bo odkurzacz będzie dbał sam o siebie. Mamy oczywiście możliwość dostępu do zestawu filtru. Tutaj widzicie miejsce, przez które będą zasysane nieczystości.
A tu w prosty sposób mamy dostęp do filtrów w momencie, kiedy by była potrzeba ich wymiany, ewentualnie wyczyszczenia. System będzie nas informował, kiedy należy takie materiały eksploatacyjne wyczyścić, a kiedy wymienić. Myślę, że każdy sobie poradzi z tym procederem, nawet nie mając żadnego doświadczenia i wprawy w tego typu działaniach. Pod zasobnikiem na nieczystości stałe znajduje się przycisk push, który powoduje wysunięcie zasobnika na wodę, będącą w użyciu w momencie, kiedy będziemy używali w tym odkurzaczu robocie opcji mopowania. Rozwiązanie również niespotykane, tak jak i sam system mopujący, o którym za chwilę się dowiecie. Jest to zasobnik, który będzie w odkurzaczu jeździł, będzie ten mop miał do dyspozycji tą wodę i będzie mógł jej używać podczas mopowania, czyli jeżeli wybierzecie opcję na mokro, to ona będzie faktycznie na mokro, bo mopy nie będą wysychały, bo mają tutaj zasobnik na wodę. Jak widzicie, wszystkie elementy takie eksploatacyjne, filtry są oznaczone ładnie kolorem czerwonym. Raz na jakiś czas trzeba do nich się dostać, zobaczyć, czy nie są zabrudzone, umyć. Trzy takie miejsca są w tym systemie dystrybucji wody, który właśnie teraz widzicie. Ale tak jak mówię, wszystko jest zauszczelkowane, woda nam się nie wydostanie i również dzięki temu, że mamy inny kolor, doskonale będziemy wiedzieli, gdzie należy zajrzeć i co należy sprawdzić. W prosty sposób instalujemy, w prosty sposób deinstalujemy ten zbiornik. Kolejna innowacja i inne rozwiązanie niż u konkurencji, czyli system mopowania w postaci wałka, który będzie się obracał. Jest to system taki, jak używany jest w profesjonalnych elektrycznych mopach. Nie ma tutaj wirujących dysków obracających się wokół własnej osi, tylko jest wałek, który będzie dużo skuteczniej czyścił nam powierzchnię. Jak widzicie, do tego wałka jest cały system napędowy. W prosty sposób go instalujemy, jak i deinstalujemy w momencie, kiedy będzie potrzeba jego wymiany lub wyczyszczenia, ale oczywiście po każdym mopowaniu, po każdym użyciu opcji mopowania ten wałek będzie automatycznie myty w stacji ładującej, w stacji bazowej i również będzie przez tą stację suszony. Tak więc też interakcja z tym elementem dla nas będzie jak najmniejsza. System nas poinformuje, kiedy mamy coś z tym zrobić. Dwa niezależnie zawieszone koła to system napędowy tego robota. Od spodu cała gama czujników, która będzie dbała o to, żeby nam robot ze schodów nie chciał spaść, z antresoli. Szczotka boczna, która jest szczotką zainstalowaną na stałe. Tutaj koło podporowe oraz również czujniki, czy, czy, czy robot nie może nam spaść ze schodów. No i przechodzimy teraz do kolejnej szczotki bocznej. Ta szczotka już jest szczotką ruchomą, czyli w momencie, kiedy robot będzie podjeżdżał gdzieś do rogu pomieszczeń, do rogu pokoju, to będzie sobie tą szczotkę mógł wysunąć tak, żeby skutecznie wymieść wszystko z rogów danego pomieszczenia. Kolejna innowacja niespotykana w innych systemach robotów sprzątających to jest system dwóch szczotek głównych. Jak widzicie, cały system czyszczący jest zawieszony tak, żeby zawsze przylegał do czyszczonej powierzchni, ale jak widzicie, mamy dwie szczotki główne, które składają się z elementu gumowego i z włosia i dzięki temu będziemy mieli pewność, że w te szczotki nie będzie nam się wkręcała sierść zwierzęcia, ewentualnie długie włosy. Pierwszy raz widzę tego typu rozwiązanie i na podstawie obserwacji w momencie, kiedy ten robot u mnie jeździł około tygodnia, to faktycznie te szczotki żadne włosy się nie wkręcały, czyli system działa bardzo skutecznie. Również w wygodny sposób jesteśmy w stanie je wymienić. Widzicie również uszczelkę, która będzie nam uszczelniała, a robot będzie korzystał z całej swojej dużej mocy dwudziestu tysięcy paskali, aby zasysać nieczystości. Żeby do takich szczotek mieć dostęp, wystarczy je delikatnie pociągnąć i odchylić tak, żeby w wygodny sposób je wymienić w momencie, kiedy nastąpi potrzeba wymiany lub wyczyszczenia tego elementu. Stacja bazowa ma element takiej jak gdyby wanienki, która będzie używana do mycia mopa. W prosty sposób tą wanienkę możemy wyciągnąć, wyczyścić również w momencie, kiedy zaistnieje taka potrzeba. Przed rozpoczęciem pracy instalujemy podjazd do stacji bazowej oraz nakładamy element, który jest elementem dodatkowym, przenośnym. Jak widzicie, wyposażonym w dwa zbiorniki. Pierwszy zbiornik jest to zbiornik na wodę czystą, do którego będziemy, jak sama nazwa wskazywali, nalewali wodę czystą z detergentem, ale z takim detergentem, który zaleca producent, czyli nie lejemy tutaj czegoś, co mamy pod ręką, tylko użyjemy specjalnego detergentu, który będzie służył na przykład do mycia dywanów albo podłóg. Drugi, drugi zasobnik to jest zasobnik ciemny na wodę brudną, czyli odessaną, zużytą. No i ten zasobnik trzeba raz na jakiś czas opróżnić, żebyśmy tej, tej wody brudnej tutaj nie przetrzymywali. Jest pływak, który będzie nas informował o zapełnieniu tego zbiornika, ale ja Wam proponuję, żeby taką wodę brudną po każdym czyszczeniu jednak wylewać, no i uzupełniać zasobnik z wodą czystą. Z boku mamy osłonę, którą zdejmujemy i tutaj widzicie przewód, rurę tak naprawdę, rurę wodną do głowicy czyszczącej i dzięki temu, dzięki tej głowicy czyszczącej mamy odkurzacz do pracy na mokro. Jak widzicie, jest rurka, która będzie dostarczała wodę oraz rurka, która będzie zasysała wodę brudną. Innowacyjne rozwiązanie. U innych producentów czegoś takiego nie widziałem nigdzie, tak więc naprawdę jest to duże, duże, duże rozszerzenie tego zestawu czyszczącego i coś, co będzie bardzo przydatne w waszym domu. U mnie powiem szczerze, że pani domu bardzo była zadowolona z tego rozwiązania. Jak widzicie, zdejmujemy tą górną sekcję i z tą górną sekcją możemy iść gdzieś do plamy na dywanie albo do wyprania mebla. Z boku znajduje się system filtrów, raz na jakiś czas trzeba go przejrzeć, czy tam się on nam nie zatkał. I jak powiedziałem, dzięki temu, że jest to sekcja dodatkowa wyposażona w długi przewód zasilający, przypinana do stacji bazowej, jak widzicie, w, w, w sposób elektryczny, jak i w sposób hydrauliczny. W samej stacji bazowej znajduje się również worek na nieczystości stałe. Odkurzacz po zakończonym procesie czyszczenia będzie podjeżdżał do tej stacji, nieczystości będą zasysane do tego zbiorczego worka, a jeżeli żeśmy używali opcji mopowania, to mop zostanie umyty na czysto oraz następnie zostanie uruchomiony proces suszenia, tak żeby mop nam w żaden sposób tutaj brzydkich zapachów nie wydawał. Całość wygląda tak kompaktowo, przejrzyście i ładnie. Na górze wygodna rączka, którą możemy wysunąć w momencie, kiedy element tego odkurzacza na mokro chcemy zabrać gdzieś ze sobą, żeby było nam wygodnie. Z tyłu mamy możliwość nawinięcia przewodu na taki specjalny jak gdyby zwijak w momencie, kiedy nie będziemy akurat potrzebowali pełnej jego długości. Genialnie przemyślane urządzenie. W instrukcji znajdziemy kod Q R, dzięki któremu będziemy mieli dostęp do rozszerzonej instrukcji obsługi. Jak widzicie, wszystko jest w języku polskim, interakcja z aplikacją również jest w języku polskim. Tak więc system jest przygotowany do tego, żeby pracować na naszym rynku. Zachęcam Was do zapoznania się z tą instrukcją. Jeżeli pierwszy raz macie odkurzacz robot, jeżeli pierwszy raz będziecie korzystali z takiego zestawu do mycia tapicerek dywanów, to no, zachęcam, zachęcam, zachęcam bardzo do tego, żeby zapoznać się z tą instrukcją. Ja Wam staram się pokazać wszystko, co tylko mi przyjdzie do głowy, ale w instrukcji na pewno znajdziecie jeszcze więcej, więcej informacji. Pobieramy sobie aplikację eufy Clean, czy to na iOS, czy to na Androida i przechodzimy sobie do konfiguracji. Naciskamy przycisk Dodaj urządzenie, wybieramy z listy, a potem system będzie nas instruował, co należy zrobić, aby się do tego odkurzacza podłączyć. Tak więc najpierw potwierdzamy, że jest on włączony, następnie naciskamy dwa razy przyciski, otrzymujemy komunikat głosowy i w zasadzie następuje połączenie z telefonem. Wybieramy sobie odkurzacz znaleziony z listy, wskazujemy mu swój access point do sieci Wi-Fi w systemie dwa i cztery gigaherca i dodajemy sobie odkurzacz. W pierwszym u mnie kroku była informacja, jak go zainstalować, i w drugim kroku, najistotniejszym, jest zainstalowanie aktualizacji. Tak więc zaktualizujcie swój produkt przed pracą. Do kwestii oprogramowania jeszcze wrócę za chwilę, ale przejdźmy już do czyszczenia, bo tu są rzeczy, których się nie spodziewacie po odkurzaczu robocie. Czyli najpierw zacznę od tej dodatkowej stacji, czy części stacji bazowej, która jest wyposażona w taką głowicę, która jest do tego, aby wyczyścić nam tapicerkę, wyczyścić nam obicie kanapy, wyczyścić nam chodnik, wyczyścić nam dywan.
No tutaj jak widzicie nie znalazłem nic brudnego u siebie w domu, wszystko mam w miarę czyste, ale postanowiłem trochę pobrudzić, żebyśmy zobaczyli, na ile skuteczny jest ten system. No to tutaj było grubo pobrudzone ketchupem. Jak widzicie, no system na takich plamach świeżych jak najbardziej spisuje się doskonale, bez najmniejszego problemu. Została ta wycieraczka wyczyszczona z no, dość dużej ilości keczupu. Pamiętajcie, że do jakichś starych, zaschniętych plam jak najbardziej będzie potrzebna odpowiednia chemia, żeby te plamy aktywować i wyczyścić. No przy świeżych ja tutaj używałem zwykłej, czystej wody, ale widzicie, że dość skutecznie jest ten ketchup no, pobierany z takiej wycieraczki i no, jestem zaskoczony skutecznością tego rozwiązania. W momencie, kiedy byście się zdecydowali nad czymś takim jak użycie chemii, chemii, no jeżeli nie znajdziecie takiej, którą zaleca producent i będzie pokusa silna, żeby użyć jakiejś innej chemii, która jest na przykład rekomendowana gdzieś tam w sieci do czyszczenia tapicerek, dywanów, no to zalecam wam zrobienie to w ten sposób, że jeżeli użyjecie tej chemii z tym odkurzaczem, obojętnie czy to rozpylając na czyszczoną powierzchnię, czy dolewając to do zasobnika z wodą, to następnie weźcie to wszystko, wypłuczcie zasobnik z brudną wodą, zasobnik z czystą wodą opróżnijcie, nalejcie czystej wody i przepłukajcie cały system. Głowica ma przycisk od dołu, jest to opisane dokładnie w instrukcji do wymycia tej głowicy w środku. Samą końcówkę również możecie z-, ściągnąć i umyć sobie ją dodatkowo, plus te wszystkie elementy, które ewentualnie byłyby ubrudzone, również można wymyć, wysuszyć, tak więc żeby nie zostawiać jakiegoś, jakiejś chemii w tym urządzeniu, która mogłaby to urządzenie uszkodzić. Jestem pod dużym wrażeniem tego rozwiązania i rozszerzenia możliwości zestawu czyszczącego. Nosiłem się z zamiarem zakupienia takiego dedykowanego odkurzacza piorącego, ale to rozwiązanie w zupełności mnie zadowoli. Również sam odkurzacz, sam odkurzacz z funkcją mopowania, gdzie używamy tego wałka mopującego, również robi kolosalne wrażenie z tego względu, że u mnie w momencie, kiedy ja myję podłogi, to albo jest lato, gdzie szybko schną podłogi kamienne, albo jest uruchomione ogrzewanie podłogowe i w tym momencie ta podłoga bardzo szybko wysycha i często jest tak, że te mopy takie, no można powiedzieć, obrotowe nie dają sobie rady, bo po prostu szybko wysychają. Tutaj nie ma tego problemu, zawsze jest to robione na mokro od początku do końca. W momencie, kiedy odkurzacz już uzna, że potrzeba wymyć tego mopa, uzupełnić wodę, wraca sobie do stacji bazowej podczas oczywiście zadanego, zadanego programu czyszczącego, wraca, myje, uzupełnia i dalej tam, gdzie ma być na mokro, to jest faktycznie robione na mokro. Pod tym względem Zachowuje się to urządzenie genialnie. W ogóle system tego, te, te, tej rolki rotacyjnej, która mopuje nam pomieszczenie, jest innym podejściem. Dużą zaletą jest to, że oczywiście ten mop, ta, ta, ta rolka jest podnoszona do góry, czyli w momencie, kiedy wybierzemy opcję, żeby odkurzał dywany, ale ich nie mopował, to przy wjeździe na ten dywan ona zostanie podniesiona i podnosi się wyżej niż podnoszone mopy te w formie dysków rotacyjnych, bo tamte mniej więcej na około dziewięć do dziesięciu milimetrów się podnoszą, ten się podnosi na dwanaście milimetrów, czyli można najeżdżać na wyższe dywany. Oczywiście możecie też wybrać opcję pomijania dywanu, jeżeli nie chcecie, żeby w ogóle odkurzacz z mopem najeżdżał na wasz dywan, ale to jest już do wybrania w opcji programistycznej. Samo urządzenie również dzięki zaawansowanym czujnikom no doskonale porusza się po, po, po pomieszczeniach, które zeskanuje. Bez najmniejszych problemów omija wszystkie przeszkody. System A I również wykrywa wszystkie przewody, skarpetki i inne rzeczy, które byście gdzieś tam pozostawili. I dzięki temu można by powiedzieć, że po założeniu sobie harmonogramu odkurzacz będzie sam jeździł i dbał o czystość w całym waszym domu. Tutaj widzicie przejazd odkurzacza z opcją włączoną pomijania dywanów, czyli mam wysoki dywan, nie chcę, żeby odkurzacz wjeżdżał na dywan, to widzicie, jak wygląda czyszczenie pomieszczenia. Najpierw obwodowo objechał nam dookoła, pomijając dywan, no i teraz tu, gdzie może, czyli tutaj, gdzie jest miejsce do, do czyszczenia, jest jak najbardziej czyszczone. Tak więc jest opcja absolutnie pomijania dywanu. No i drugi przejazd to jest już przejazd taki klasyczny, gdzie tylko rolka mopująca jest podniesiona na taką wysokość. No u mnie akurat dywanu nie, do, nie dotyka i nie zostawia mokrych śladów na stosunkowo wysokim dywanie. I tu na tym przykładzie również widzicie, że najpierw odkurzacz sobie objeżdża pomieszczenie obwodowo, a później metodycznie raz obok razu będzie nam pomieszczenie czyścił. W opcji, kiedy ma pozwolone, aby wjeżdżać na dywan, to i tak robi to w sposób taki, że dywan jest odkurzany najpierw, wtedy jest włączana maksymalna moc ssąca, żeby odkurzyć dywan najbardziej dokładnie, a potem reszta pomieszczenia, gdzie dywanu nie ma, w moim przypadku kamienna podłoga, jest wykonywane, wykonywane odkurzanie. Przejdźmy zatem do opcji programistycznych, bo to jest dość istotna kwestia. Pierwsze uruchomienie systemu odkurzacza robota to jest zmapowanie czyszczonej powierzchni. Przygotujcie to dość dokładnie, żeby tam nie było żadnych przeszkód, żeby sobie on dobrze mógł mapę wykonać. Tutaj u mnie idzie w dwudziestokrotnym przyspieszeniu. On najpierw sobie objechał wszystkie dostępne, otwarte pomieszczenia, tak żeby sobie stworzyć mapę. Tworzy taką mapę i muszę przyznać, że wyszło mu to całkiem nieźle. Tam drobne korekty trzeba będzie wprowadzić, ale to za chwilę zobaczycie. I po stworzeniu takiej mapy on wtedy rozpoczyna pierwszy proces odkurzania.
No i możecie sobie patrzeć, jak wygląda przebieg, gdzie jeździł ten odkurzacz, wszystkie te linie to widać, gdzie on sobie przejeżdżał, a następnie jak się skończy taki proces, czy w trakcie takiego procesu, no to widzicie, gdzie się odkurzacz znajduje. On tutaj zmierza już do stacji bazowej, widać to na tej trójwymiarowej mapie, ale również tam znajdują się jakieś przeszkody, które znalazł. W momencie, kiedy się wklikniecie w taką przeszkodę, to jest informacja, że to były przewody elektryczne i że jego pewność to sześćdziesiąt cztery procent. Tutaj inne przeszkody zostały wykryte, również się możecie w nie wklikać i poczytać, co odkurzacz tam znalazł. Faktycznie te wszystkie przeszkody, tak jak wam powiedziałem, porozrzucane skarpetki, przewody, inne rzeczy on sobie omija i zaznacza na mapie, tak że później będzie wam łatwiej również takie przedmioty znaleźć. Tak jak powiedziałem, mapa u mnie wymagała drobnej korekty. Macie edycję mapy i w tej edycji mapy macie wszystkie możliwości typu scalanie powierzchni, typu rozdzielanie powierzchni. Ja sobie przeszedłem w tryb taki dwuwymiarowy, macie mapę dwa D i trzy D i po prostu sobie te wszystkie elementy związane z moimi pomieszczeniami po, po, potuningowałem. Na przykład łazienkę mi podzielił na, na, na dwa, jak gdyby na dwie części, sypialnię też na dwie części. Użyłem sobie tutaj opcji scalaj, ale prawidłowo wykrył mi wszystkie dywany, rodzaje czyszczonej powierzchni, tak więc tutaj trzeba przyznać, że te wszystkie czujniki dały sobie radę, tylko no, mały problem, jeśli chodzi o topografię mieszkania, ale to mówię, to jest do, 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 do doprecyzowania w, w, w przeciągu kilku kliknięć i nie wiem, minut czasu taką mapę sobie już zrobicie, żeby u was sto procent tego, co jest zmapowane, odpowiadało rzeczywistości. Aplikacja bardzo czytelna, przygotowana w języku polskim. Główny element to jest mapa. Widzicie też ostatni przejazd. U mnie to była sypialnia dość mocno wymopowana. Macie możliwość wyboru zadań zdefiniowanych, czyszczenia całego domu, czyszczenia pokoju oraz czyszczenia strefy. W przypadku całego domu możemy sobie wybrać, czy to ma być tylko odkurzanie i mopowanie, czy to ma być tylko odkurzanie, czy to ma być intensywność czyszczenia szybka czy głęboka. Jeżeli bierzemy mopowanie, to ile wody ma być dozowane i jeśli chodzi o odkurzanie, to prędkość i moc ssącą, jaką zadamy dla odkurzacza. W momencie, kiedy będziemy na przykład chcieli wybierać pokój, to jak klikniemy sobie pokój, to wam ostatnie wasze nastawy dla tego pokoju będą wybierane. Możecie też włączyć sobie system A I, który będzie sam w zależności od przeznaczenia i czystości pomieszczenia dobierał program do czyszczenia. Tutaj widzieliście, że dla tego pokoju były inne ustawienia, na przykład dla korytarza są troszkę inne ustawienia, dla tego pokoju są jeszcze inne ustawienia, tak więc jak sobie raz zdefiniujecie dla danego obszaru, to takie ustawienia będą że tak powiem, utrzymywane dla tego pokoju. Tutaj widzieliście tam edycję mapy, macie scalenie, podzielenie, zmianę nazwy, możecie ustawić sobie strefy zabronione, czyli wirtualne granice albo strefy, do których odkurzacz ma nie wjeżdżać, ewentualnie strefy bez mopowania, to już w zależności od waszego, od waszej potrzeby. Możecie sobie zdefiniować dywany, meble oraz materiał podłogowy też jak najbardziej można sobie tutaj zdefiniować. Tak więc wszystkie te informacje dla robota będą czytelne. Jeśli chodzi o ustawienia, to tutaj dużo się dzieje. Aktualnie jest suszenie mopa, jak widzicie po, po ostatnim zadaniu plus jest zładowany, dziewięćdziesiąt dwa procent baterii jest naładowane. Macie tutaj takie podstawowe rzeczy, tak jak, jak wysuszenie mopa, umycie mopa, opróżnienie zbiornika, ale to wszystko się dzieje automatycznie po zakończeniu danego programu. U mnie się program zakończył i aktualnie jest mop wyprany i jest suszony. Ustawienia stacji bazowej, czyli tutaj jest automatyczne suszenie mopa, czy ma być na sucho, czy ma być szybkie suszenie. Ja wybrałem opcję na sucho. Automatyczne opróżnianie też wybrałem sobie, że automatycznie opróżnienie po każdym zadaniu, również w momencie, kiedy na przykład odkurzacz byłby pełny, on sobie pojedzie, opróżni się, ale możemy też mu wybrać, że za piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć minut. Automatyczne mycie mopa i automatyczne dozowanie detergentu. Też takie opcje możecie sobie tutaj włączyć. Historia sprzątania, to jak widzicie kilka razy tutaj u mnie przejechał. Tu jest opcja, jeśli chodzi o odkurzacz, ten przenośny, ten system mycia tapicerek i dywanów. Macie tu dokładnie wszystko opisane, jak widzicie, w języku polskim. Tak więc jakbyście mieli jakiś problem, to trzeba tutaj przejść, popatrzeć sobie, poczytać, jak z tego korzystać, ale myślę, że to będzie dla każdego bardzo, bardzo e, łatwe. Harmonogram, ustawiamy sobie harmonogram pracy, e, czyli wybieramy pokoje, kiedy co ma się samo dziać, jeżeli taką opcję wybierzecie. E, Zarządzanie mapą już żeście widzieli, możecie włączyć sobie więcej map, czyli przenosić sobie pomiędzy piętrami na przykład taki odkurzacz. Macie jeszcze eufy Lab, czyli śledzenie czyszczenia, możecie sobie robota aktywować stopą i on będzie podążał za wami i w tym miejscu, gdzie będziecie się przemieszczali, on będzie jechał i tam w tym miejscu będzie czyścił. Oraz jest opcja taka inspekcja brudu, czyli on będzie sam sobie wykrywał, gdzie jest bardziej brudno i tam bardziej będzie się skupiał na czyszczeniu. Jeszcze dość istotna kwestia to jest tryb dywanów, to o czym wam mówiłem, macie tryb tylko odkurzanie, czyli wtedy jeżeli mamy mopa założonego, a mamy założonego, to on jest podniesiony, albo opcja unikania dywanów, jeżeli chcecie, żeby w ogóle na dywany odkurzacz nie wjeżdżał. To już w zależności od waszej konfiguracji. Boost I Q, czyli podczas sprzątania będzie automatycznie zwiększał siłę ssania na dywanie. Ja to mam włączone i faktycznie to działa.
Mamy włączenie opcji czyszczenia plam i czyszczenie z automatycznym powrotem. Tak więc w momencie, kiedy zabrakło Wam akumulatora, ale jest bardzo pojemny, u mnie czyści całą powierzchnię tego jednego piętra, tam będzie, nie wiem, pewnie do czyszczenia z siedemdziesiąt do osiemdziesiąt metrów kwadratowych i zużywa zaledwie trzydzieści procent baterii, tak więc tutaj ta bateria jest bardzo pojemna. Oprogramowanie jasne, czytelne. Cały ten system zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie. System mycia podłogi na mokro tym wirującym mopem oraz sam czy system dodatkowego odkurzacza piorącego na mokro. Naprawdę to jest coś nowego, co mnie zaskoczyło i powiem szczerze, że nieustannie jestem zaskakiwany przez nowe konstrukcje dotyczące odkurzaczy. Tutaj widzicie, że było dużo nowego i warto się nad tym rozwiązaniem pochylić. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.